Zapisałam się za równy miesiąc do fryzjera i nie mam pojęcia, co mam zrobić, ponieważ mam dwie opcje. Albo pójdę w bardzo ciemny brąz, albo zrobię się na blond i naprawdę przysięgam Wam, że nie mam pojęcia, co mam wybrać. Więc z jednej strony wstaję i mam takie, dobra, na pewno chcę blond, chcę zrobić sobie blond. Ale potem zasypiam i mówię, nie, no ciemne włosy byłyby lepsze dla mnie. Co ja mam zrobić? Bo ja nie mam pojęcia, bo chcę coś z nimi zrobić na 100%. Pierwsze 2 tygodnie na uczelni są za mną. Kupiłam wczoraj iPada. Dosłownie zaczęłam go konfigurować i jestem z niego bardzo zadowolona. Kupiłam go z taką klawiaturą, że mogę pisać. Jest naprawdę super, bo przyznam Wam się szczerze, że byłam jedyną osobą na sali, gdzie było 200 osób, która nie miała nic. Mówiłam wcześniej, że muszę zamówić MacBooka lub właśnie iPada. Naprawdę ja siedziałam na tej sali, na tym wykładzie, wszyscy notowali, a ja z takim, wiecie, małym zeszycikiem i miałam takie, Boże, po prostu muszę to już kupić i naprawdę ja rozumiem, dlaczego ludzie wybierają to, ponieważ jest lżejsze. Ja wcześniej musiałam targać te wszystkie książki, zeszyty i naprawdę zaczęły boleć mi mocno plecy. W tym tygodniu mam pierwsze kolokwium i nie zaczęłam się uczyć jeszcze. Wydaje mi się, że to jest już ten czas, żeby się uczyć. Pokażę Wam, co mam w salonie. Zapaliłam mnóstwo świeczek i jest naprawdę bardzo fajny klimat. Tutaj mam kominek. <laughs> Zobaczcie, co moja mama kupiła. Powiedziałam raz, że smakuje mi Prince Polo. To jest cała paczka tego. Minęło kilka dni i się strasznie rozchorowałam. Przez cały tydzień byłam w domu, ani razu nie byłam na uczelni, co mnie trochę martwi, bo już wykorzystałam swoje wszystkie nieobecności. Jutro mam kolokwium, więc na pewno muszę iść. Ale bardzo dziwne, bo pierwszy raz w życiu szczepiłam się na grypę i naprawdę myślałam, że nie zachoruję, ale najprawdopodobniej to było po prostu zwykłe przeziębienie. Teraz jest już o wiele lepiej, więc musimy się uczyć na kolokwium teraz, bo za bardzo się nie uczyłam. <laughs> Też ja to rozumiem, o dziwo, bardzo mi to łatwo wchodziło na wykładach. Tutaj jest moje miejsce pracy na dzisiaj, z widokiem na ogródek. Przyszły mi dzisiaj dwie książki, jest to Wprowadzenie do prawa i napisała to nasza pani profesor, więc dużo osób straszy. Trzeba się naprawdę pilnie uczyć do niej. I wstęp do prawoznawstwa. Ja mam już książkę, ale nie tą. Też poleciła, żeby tą kupić, więc mam nadzieję, że to był dobry wybór. Jutro mam kolokwium z tego i muszę się naprawdę wziąć w garść, bo naprawdę trzeba, boję się, że tego nie zaliczę. <gasps> O, jakie gorące! Dobra, jestem już po kolokwium i szczerze, to było strasznie ciężkie. Większość osób mówiła, Boże, to było takie łatwe, w 10 minut zrobiłam, ale dla mnie nie. Więc to jest dobry znak, żeby naprawdę się przyłożyć do tej nauki, bo tak wydaje mi się, że ten październik dla pierwszaków, świeżaków to jest taki miesiąc, gdzie jeszcze można nie wiadomo co porobić. Trzeba się już wziąć w garść, bo tak naprawdę został cały listopad, cały grudzień i już jest sesja. Zrobiłam sobie spaghetti, Boże, ja... <laughs> Ej, serio, ja nagrywam, ja jem spaghetti, jak tylko nagrywam. I to jakby to wygląda, jakbym jadła cały czas to.
Moje pierwsze spaghetti.
I teraz gotujemy spaghetti.
To jest mój ostatni posiłek.
Bo rzeczywiście na wszystkich vlogach przez ostatnie 4 miesiące jem tylko to. Tak zdałam sobie sprawę, że naprawdę to już się zaczęło i jakby to wszystko już działa i idzie swoim tempem. Szczerze mówiąc, najgorsze są te dojazdy. No mnie to tak po prostu rozwala, że ja muszę wstawać o 5, żeby dojechać tam i wracam o jakiejś 16, 17. O, jestem zmęczona. To jest tak wygodne, że nie muszę nosić 10 książek codziennie, tylko noszę 5 i mam wszystko w tym. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że zapisałam się już do koła naukowego i również dołączyłam do kolejnego stowarzyszenia. Ja się tak dzisiaj stresowałam tym wszystkim, bo miałam rozmowy rekrutacyjne i naprawdę tyle rzeczy dzisiaj zrobiłam, że też nie dziwię się, że to zmęczenie jest teraz, bo dużo się najadłam tego stresu, chociaż nie powinnam. To nie było stresujące, tak jak się wydawało, ale ja jestem takim nerwusem, który się stresuje bez powodu. Ojeju, ojeju, zobacz. A ptysio jest tak kochany, on jest taki słodziutki, taki bi, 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 bi. Zostaw tą kamerę. Ty. O tym mówię. Czy ty jesteś okej? Tutaj masz. A jak się ślizga. Ojeju. Boże, jaki słodziak.
Słodziaczki. Przebrałam się w wygodne ciuszki i chcę się zacząć uczyć. Jest godzina 18:40, więc mamy dobry czas. Kurczę, nie wiem, czego się uczyć. Już mam zapowiedziane kolejne kolokwium z hiszpańskiego, z logiki i z innych przedmiotów. Bardzo szybko idziemy z poziomem, ze wszystkim, więc tego czasu nie ma. Tutaj mam hiszpański, byłam przez tydzień na niemieckim, ale zrezygnowałam z niemieckiego, bo zobaczyłam, jaki tam jest poziom, a ja nigdy nie miałam styczności z niemieckim, więc wracam do mojego języka hiszpańskiego. Więc polecam każdej osobie, która ma jakikolwiek problem właśnie z wyrabianiem materiału, jeśli ktoś nie wie, jak ogarnąć to wszystko, to dla mnie najważniejsza rada, żeby po prostu ogarnąć to, co teraz jest i później nadrobić te rzeczy brakujące, bo ja wcześniej robiłam tak, że właśnie nadrabiałam cały czas te braki z tyłu i nigdy nie mogłam dogonić do tego materiału, który robiliśmy na zajęciach, na lekcjach. Słodziaczek. Skończyłam się uczyć i lecę spać, więc chodźmy ogarnąć się i zrobić cały skincare. Jutro mam zajęcia o 8:30 do godziny 11, ale przynajmniej są ważne, więc trzeba na nich być. No i będę się uczyła. Dzisiaj dosłownie mam tylko angielski, więc zapakowałam się w małą torebkę, nawet nie muszę brać żadnej książki, bo wszystko mam po prostu na iPadzie i lecimy już. Dosłownie za 10 minut muszę się zbierać, bo wyjeżdżam równo 7.